Panie Marszałku, Wysoki Sejmie! W ostatnich dniach media całej Europy, w tym także polskie, szeroko informują o zjawiskach obrzydliwej korupcji szerzących się wśród polityków Europejskiej Partii Ludowej, do której należy Platforma Obywatelska i, panie pośle wnioskodawco, Polskie Stronnictwo Ludowe. Oczywiście oszczędne w tej kwestii jest T V N. W tym samym parlamencie regularnie toczą się dyskusje na temat praworządności Polski i, i na Węgrzech, które szkodzą polskiej racji stanu, ale z drugiej strony ośmieszają politycznych przeciwników Polski. Polska jest chyba jedynym państwem, którego przedstawiciele krajowej opozycji atakują na forum Unii Europejskiej swój własny kraj. Opozycja nie wspiera Polski w sytuacjach, kiedy Komisja Europejska wstrzymuje akceptację polskiego Krajowego Planu Odbudowy i w konsekwencji wypłaty około pięćdziesięciu ośmiu miliardów euro dla Polski. Europosłowie opozycji wielokrotnie organizowali w Unii Europejskiej nagonkę na Polskę. Kiedy kilka tygodni temu premier Morawiecki tak spokojnie, merytorycznie bronił polskich interesów na forum Parlamentu Europejskiego, europosłowie Koalicji Europejskiej wypowiadali się, jakby nie byli Polakami. Bardzo proszę, panie ministrze, o przedstawienie strategii rządu w sprawie wykazania Komisji Europejskiej zaniechania i bezpodstawnego dalszego blokowania tak ważnych dla Polski funduszy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Głos zabierze teraz pan poseł Tadeusz Zwiefka.